Drodzy przechodni w imieniu naszego Pana i Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Przede wszystkim z tego miejsca chciałbym oddać Bogu chwałę i podziękować Mu za to, że mogę tutaj być, że mogę stanąć tutaj przed Wami i że mogę dzisiaj wydać świadectwo o Bożej mocy, o mocy zmartwychwstałego Jezusa Chrystusa, o tym, że On żyje i ma moc odmienić ludzkie życie bez względu na to, jak ono wygląda. Ja, moi drodzy przyjaciele, wychowałem się w niepełnej rodzinie. Moja mama umarła, jak miałem 4 czy 5 lat. Mój tata też to bardzo mocno przeżył, zaczął topić smutki w alkoholu. I mimo że wokół mnie byli ludzie, którzy mnie kochali, różni dziadkowie, babcie, ciocie, moja starsza siostra, to jednak gdzieś z całym tym bólem, z tą pustką, która powstała w moim sercu po śmierci matki, gdzieś pozostałem z tym wszystkim sam. Uciekałem gdzieś w świat fantazji, jako dziecko wyobrażałem sobie, że jestem kimś innym, moje życie wygląda inaczej. Żyłem w świecie jakimś takim wyimaginowanych fantazji i chciałem żyć po swojemu. Później taką moją drogą takiej ucieczki od rzeczywistości była droga buntu. Chciałem żyć po swojemu, nie chciałem się nikomu podporządkować, odrzucałem wszelką taką władzę rodzicielską czy taką zwierzchność w szkole. Chciałem żyć po prostu po swojemu i chodzić własnymi drogami. Jak miałem 11 czy 12 lat, to jedną z form mojego buntu stało się to, że zacząłem sięgać po wszelkie możliwe używki tego świata. Najpierw się zaczęło niewinnie, tam jakieś papierosy, piwo, palenie marihuany, ale później zacząłem sięgać po coraz to nowe substancje, od których mimo że byłem tak naprawdę jeszcze dzieckiem, stawałem się z roku na rok coraz bardziej, coraz bardziej uzależniony i tak naprawdę nałóg zaczął w którymś momencie determinować każdym moim zachowaniem, całym moim życiem. Nie skończyłem żadnej szkoły poza szkołą podstawową, przez którą też mnie nauczyciele po prostu przepchnęli. Nie potrafiłem utrzymać żadnej pracy i kiedy tak mi się z początku jeszcze wydawało, że mogę żyć po swojemu, mogę żyć jak chcę, bo jestem takim młodym wilkiem, moje życie należy do mnie i w ogóle nie myślałem o przyszłości, ale kiedyś, kiedy właśnie ja nie myślałem o przyszłości, ale ta przyszłość stanęła na mojej drodze, ponieważ w moim życiu pojawiło się pierwsze dziecko. Ja nie potrafiłem sprostać odpowiedzialności, jaka się z tym związała, ponieważ po prostu byłem uzależniony i nie potrafiłem dźwignąć tej odpowiedzialności. Moja pierwsza żona rozstała się ze mną po prostu, bo byłem nieodpowiedzialnym narkomanem. Drugi związek, w którym również pojawiło się dziecko. Ja co prawda przestałem zażywać narkotyki na jakiś czas, ale nie potrafiłem żyć na trzeźwo i znalazłem sobie zamiennik w postaci alkoholu i zacząłem po prostu z tygodnia na tydzień pić coraz więcej, bo nie potrafiłem po prostu żyć Nie potrafiłem żyć na trzeźwo. I ten związek również się rozpadł, ale dlatego, bo właśnie matka mojego dziecka nie potrafiła wytrzymać z pijakiem pod jednym dachem. Później to już była równia pochyła. Wróciłem do starych nawyków, do starych kolegów, do starych przyzwyczajeń. Zaczęło się lądowanie na ulicy, bez żadnych perspektyw, bez żadnej nadziei na lepsze jutro. Miałem depresję, ponieważ wszystko, co było w moim życiu do osiągnięcia, ja to wszystko przegrałem. Ja po prostu, moje życie było jedną wielką kupą gruzu, ja nie potrafiłem nic z tym zrobić. Może moja głowa była pełna różnych dobrych planów, jakichś marzeń o normalnym życiu, ale ja byłem uzależniony i nie potrafiłem nic w tym kierunku zrobić. Tunel, którym szedłem, był bardzo ciemny, bardzo długi i nie było światełka na jego końcu. Moje życie zaczęło się zmieniać kiedyś na takim wydarzeniu jak to, na ewangelizacji, kiedy pewien wierzący człowiek stał i mówił, jak Bóg odmienił jego życie. Ja zacząłem go słuchać i w moim sercu zrodziło się takie pragnienie. Skoro Bóg odmienił jego życie, to może odmieniłby też i moje. Dostałem taką Ewangelię, jaką my wam tutaj dzisiaj rozdajemy. To jest Ewangelia według świętego Jana. I dostałem tamtego wieczoru od wierzących ludzi, od chrześcijan, dostałem taki przekaz, usłyszałem taki przekaz, którym dzielę się dzisiaj z wami. Bóg ciebie kocha, bez względu na to, jak wygląda twoje życie, jak ono wyglądało do tej pory i co o sobie myślisz, to Bóg ciebie kocha. Z tej miłości Jezus Chrystus umarł za twoje grzechy, po to, aby ciebie zbawić, po to, aby ciebie uratować, aby cię wyrwać z tego błędnego koła, w jakim się toczy teraz twoje życie. Bóg ma plan dla twojego życia, to jest dobry plan. Ten plan może niekoniecznie będzie łatwy do wprowadzenia, ale on jest dobry. Dostałem taką radę, którą daję dzisiaj również każdemu z was. Weź do ręki Boże Słowo, przeczytaj je, przyjmij z wiarą to, co tam jest napisane. Zacznij się nim karmić, zacznij je wypełniać, zacznij żyć według tego Słowa. Zacznij się do Boga modlić swoimi słowami, tak jak potrafisz. Wylej przed Bogiem swoje serce. Rozmawiaj z Bogiem jak z kimś bliskim, z kimś, komu ufasz. Miej kontakt z wierzącymi ludźmi, znajdź sobie jakiś kościół, jakąś społeczność, w którym się będziesz po prostu dobrze czuł, gdzie będziesz miał wsparcie u wierzących ludzi, a twoje życie Bóg zacznie zmieniać. Wiecie co, mi było ciężko uwierzyć w tamtym momencie, że ktoś może kochać takiego degenerata, jakim ja wtedy byłem, a tym bardziej ten wszechmogący Bóg, którego znałem tak naprawdę tylko z lekcji religii w szkole podstawowej i na temat Boga miałem bardzo wykrzywiony obraz. Ale ja przeczytałem taką broszurkę, Ewangelię, i od tamtej pory już nic w moim życiu nie było takie samo. Ja przeczytałem tam o Bożej miłości, o tym, że z tej miłości Jezus Chrystus umarł za moje grzechy w wielkim bólu i cierpieniu i że On umarł po to, aby mnie wydobyć z tego po prostu koła grzechu, w jakim się toczyło moje życie. Ja zapragnąłem wtedy stać się chrześcijaninem i wpuścić tego Boga do swojego życia, abym mógł doświadczać tych wszystkich cudów, o których przeczytałem właśnie w Ewangelii. I zacząłem modlić się do Boga, wylewać tą całą niemoc, to całe uzależnienie, które rządziło moim życiem. Ja to wyznawałem Bogu w takiej modlitwie jako grzech. Modliłem się o pomoc, żeby Bóg przyszedł do mnie, żeby mnie uzdrowił, żeby mnie uwolnił, żeby naprawił moje życie. Zacząłem zaglądać do różnych chrześcijańskich społeczności, gdzie wierzący ludzie nie namawiali mnie do przestrzegania żadnej liturgii, czy jakichś obrzędów, jakichś rytuałów, ale oni wkładali swój wysiłek do tego, żebym ja po prostu z całego serca zaufał Jezusowi i powierzył Jemu swoje życie. Modliłem się do Boga o cud i chociaż ten cud nie nastąpił od razu, to ja byłem konsekwentny w tej modlitwie i nadszedł taki dzień w moim życiu, kiedy z godziny na godzinę mnie odpuściły wszystkie narkotyczno-alkoholowe głody, które mi towarzyszyły przez 18 lat mojego życia. Bóg zaczął naprawiać moje życie, naprawił relacje z moimi dziećmi, wyciągnął mnie z bezdomności. Mam teraz, nie wiem, stałą pracę, stałe źródło dochodów. Nie ma takiej dziedziny w moim życiu, której Bóg by się nie dotknął i której by nie pobłogosławił. Ale najpiękniejsza rzecz, jaką dostałem od Jezusa, to jest zbawienie od moich grzechów. Ja bardzo wiele złych rzeczy zrobiłem w swoim życiu i wiem, że Jezus Chrystus poniósł karę na krzyżu za każdą jedną rzecz, jakiej ja się dopuściłem. Za każdy zły czyn, każde złe słowo, każdą złą myśl. Ja wiem, że ten ciężar moich grzechów został zdjęty z moich barków, ponieważ tak mówi Boże Słowo. Jest napisane, że kiedy my wyznajemy nasze grzechy Bogu, to On jest wierny i sprawiedliwy i wybacza nam nasze grzechy i oczyszcza nas z wszelkiej niesprawiedliwości. To nie dość, że Bóg chce ci dzisiaj wybaczyć twoje błędy, to chce ci dać jeszcze siłę do tego, żebyś się od nich odwrócił. Tak jak mówię, od 9 lat jestem trzeźwy. Nie piję, nie palę, nie ćpam, nie palę papierosów i Bóg mnie wyciągnął z bezdomności. Na początku roku Bóg postawił na mojej drodze wspaniałą kobietę, z którą wziąłem ślub. Dlatego stoję dzisiaj, kochani, tutaj przed wami i mówię wam z całą odpowiedzialnością, że Jezus Chrystus żyje, że On zbawia, uzdrawia i uwalnia i dla Niego nie ma rzeczy niemożliwych. Jezus Chrystus Swoim zmartwychwstaniu powiedział swoim uczniom taką rzecz. Dana mi jest wszelka moc na niebie i na ziemi. I ja jestem żywym dowodem na to, że tak jest. Ja byłem beznadziejnym przypadkiem. Jakbyście mnie jeszcze kilka lat temu zobaczyli, to nie chcielibyście nawet splunąć w moją stronę. A dzisiaj mogę stanąć tutaj przed wami jako normalny człowiek, jako normalnie funkcjonująca osoba, jako mąż, jako ojciec, jako człowiek, któremu można... Oczywiście nie jestem idealny, jak każdy człowiek popełniam błędy, mam lepsze i gorsze dni, ale staram się trzymać Bożego Słowa, staram się być Mu wierny i Bóg jest... Ja Boga traktuję poważnie i Bóg traktuje mnie. Chroni mnie, strzeże, opiekuje się mną. Oczywiście przechodzę czasami przez różne próby, przez różne doświadczenia, bo życie chrześcijanina nie jest usłane różami. Też przechodzimy przez różne trudniejsze momenty, ale przez te wszystkie trudniejsze momenty przeprowadza nas Jezus Chrystus, który jest dobrym pasterzem, który jest dobrym opiekunem. Ktoś z was mógłby powiedzieć tak, on był narkomanem, on był alkoholikiem, on potrzebował się nawrócić, ponieważ on był na dnie. Ale kochani, Boże Słowo nie pozostawia nam złudzeń. Jest napisane, że wszyscy ludzie zgrzeszyli i brak przez ten grzech, brak Bożej obecności. To znaczy, że każdy człowiek na tej ziemi prędzej czy później, mniej lub bardziej świadomie, ale popada w jakiś grzech i ten grzech oddziela nas od Boga. Jest napisane, że zapłatą za grzech jest śmierć i wieczne potępienie. To znaczy, że zapłatą za nasze błędy jest po prostu wieczność w piekle. Ale Bóg nie chce, żeby ktokolwiek był potępiony. Dlatego dalej jest napisane w Biblii, że darem łaski Bożej jest zbawienie w Jezusie Chrystusie. I my wam dzisiaj tutaj, kochani, o tym zbawieniu mówimy. Mówimy wam o Jezusie Chrystusie, który zbawia, który uzdrawia i który uwalnia. Mówimy wam o Jezusie Chrystusie, ponieważ jest napisane, że nie ma żadnego innego imienia danego ludziom, przez które moglibyśmy być zbawieni. Jest napisane, że jeden jest Bóg, jeden pośrednik między Bogiem a człowiekiem i jest nim właśnie Jezus Chrystus. Tylko krew Jezusa Chrystusa może zmyć nasze grzechy. Tylko On może nas wprowadzić do Bożego Królestwa. Jezus Chrystus powiedział o sobie, Jezus powiedział o sobie, ja jestem prawdą, ja jestem drogą i ja jestem życiem. Tylko przez krzyż jest droga do zbawienia, do życia wiecznego. Jezus Chrystus powiedział o sobie, ja jestem dobrym pasterzem. Dobry pasterz przyszedł, aby położyć życie za swoje owce, aby owce żyły i obfitowały.
Bóg nie chce, aby ktokolwiek z nas, aby ktokolwiek na ziemi żył tutaj pod panowaniem grzechu, czy jakiejś choroby, czy jakiegoś innego przekleństwa. Jezus Chrystus przyszedł położyć swoje życie, abyśmy byli wolni, abyśmy mogli żyć w błogosławieństwie. Ale Jezus powiedział dalej, że jest jeszcze ktoś jeszcze, że jest przeciwnik, diabeł, że diabeł przyszedł po to, aby kraść, zarzynać i wytracać. I bez względu na to, czy dzisiaj się deklarujesz jako osoba wierząca, czy niewierząca, to jakaś duchowa zwierzchność działa w twoim życiu i to od ciebie należy decyzja, jaka ta duchowa moc będzie w twoim życiu działała. Bo jeżeli dzisiaj powiesz tak Jezusowi Chrystusowi, jeżeli powiesz dzisiaj Jezusowi Chrystusowi, że tak, Panie, ja chcę Ciebie poznać, ja chcę Ciebie doświadczać, ja otwieram drzwi do mojego serca, do mojego umysłu, do mojego życia, do mojej rodziny, otwieram Tobie, to On przyjdzie, On zacznie oczyszczać i może nie od razu będziesz widział Jego działanie, ale On zacznie działać w Twoim życiu. Ale jeżeli dzisiaj się odwrócisz od Chrystusa, jeżeli powiesz z jakichś względów ja nie potrzebuję Boga, to świat duchowy nie znosi próżni. Jeżeli Ty odrzucisz Jezusa, to On będzie płakał nad Twoją decyzją, ale automatycznie w to miejsce przyjdzie diabeł, po to, aby Ciebie sponiewierać, po to, aby wpakować Ciebie w jakieś kłopoty, aby wpakować Ciebie pod jakieś przekleństwo. Tak działa świat. Świat duchowy, duchowa rzeczywistość, mimo że jest niewidzialna, jest bardziej realna niż ten świat doczesny, niż ten świat, który możemy obserwować. Ja was błogosławię, drodzy przechodnie. Chcę was zostawić właśnie z tą informacją, że Bóg ciebie kocha i dzisiaj przez wiarę możesz zacząć doświadczać tej miłości. Jest napisane, że Bóg jest dobry i Bóg chce, abyśmy my doświadczali Jego dobroci. Jeżeli ktoś z was chciałby otrzymać taki darmowy egzemplarz Ewangelii, to my takie egzemplarze dla was mamy. Jeżeli ktoś z was potrzebuje rozmowy czy modlitwy, to my również jesteśmy tutaj dla was. I tak jak mówiłem, ja jestem żywym dowodem, że dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych, bo uwierzcie mi, ja naprawdę byłem beznadziejnym przypadkiem. Niech wam Bóg błogosławi, drodzy przechodnie, niech was chroni i niech was strzeże. Amen.
Świat jest mały, jak